Do tragedii doszło w tym miejscu, na głównym placu tak ówczesnego, jak i dzisiejszego Konina. Gdy dwudziestego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wjechali tu żołnierze radzieccy, z okien oddalonego o kilkaset metrów budynku po drugiej stronie Warty padły strzały. To Niemcy bronili swoich pozycji.
Tam na, na drugim piętrze, na mansardzie w okienku był po prostu karabin maszynowy, doskonale wstrzelony w rynek, bardzo dobra widoczność i po prostu poszły serie tych Niemców, tych, tych Rosjan po prostu postrzelono, zraniono i dwaj nasi mieszkańcy Konina ruszyli im na ratunek, również doznali ran.
W ostrzale zginęło kilku żołnierzy radzieckich i dwóch mieszkańców Konina, Lucjan Ptak i Aleksander Miłkowski.
My przypominamy tutaj pamięć o naszych bohaterach konińskich, którzy po prostu widząc e, tragedię ludzką, nieśli pomoc. Byli to oczywiście żołnierze e, armii sowieckiej. Jednakże e, widząc e, taką potrzebę, że ktoś cierpi, nieśli pomoc. Niestety polegli przy tym wydarzeniu.
Bohaterski czyn mieszkańców upamiętnia tablica zawieszona na jednej z kamienic na Placu Wolności. Co roku, w rocznicę ich śmierci, składane są przy niej kwiaty.
Należy pamiętać o ofiarach i o bohaterach, a widzimy, że to byli bohaterowie, bo oni oddali życie broniąc, broniąc Koninian, aby byli wolni. I to jest najważniejsze przesłanie. My wszyscy, Koninianie, jesteśmy wierni tym, co walczyli o wolność.
W uroczystości uczestniczyło kilkanaście osób.